Well, it's too long living in the same old lines.
Hej, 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 cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Kamil, z dobrze znanego wam kanału Game Inspire i dzisiaj mam dla was materiał z Battlefielda Hardline. Jest to już aktualny gameplay, rozgrywka z gry, ponieważ jakimś super uber mega fartem dostałem się do zamkniętej bety, tak jak dość dużo osób, ale mimo wszystko jest to nadal zamknięta beta. Także na pewno oczekujcie wiele, wiele, wiele materiałów z tej gry, bo jest naprawdę niesamowita. Parę słów właśnie o samej grze, takim wątkiem wstępu. Nie, nie jest to Battlefield 4.5, tak jak wiele osób myślało. I nie jest to jedyna zmiana, jaka... To nie jest tak, że jedną zmianą, jakiej dokonało Visceral Games w stosunku do Battlefielda 4, oprócz zabrania generalnie całego silnika, modelów jazdy i tak dalej, może nie, modelów nie. Nie jest to po prostu <clears throat> odświeżony Battlefield z innym trybem rozgrywki. W tej grze jest naprawdę wuchta świetnych rzeczy, tak jak możecie zobaczyć w tym momencie ten wielki kran, który zawala się po mojej lewej stronie, którego niestety w tamtym momencie nie zauważyłem. Ale tak, po prostu, no gra kopie mi dupę i po prostu dobija mnie jeszcze jak leżę. Model strzelania jest całkowicie inny od tego w Battlefieldzie 4 i nie jest aż tak bardzo zręcznościowy. Jest niestety troszeczkę... Ten recoil daje o sobie znać i trzeba nauczyć się strzelać w Battlefieldzie Hardline, ponieważ wygląda to zupełnie inaczej. Tryb gry, w jaki tu gram, jest to tryb Heist, The Heist, czyli tryb, który mogliście zaobserwować na gameplayu 6-minutowym, który został skrócony na E3, który został zaprezentowany na E3, gdzie po prostu jest to przez skrypt rozbijają się dwie ciężarówki z pieniędzmi i po prostu zadaniem policji jest je zabezpieczyć, a zadaniem złodziei jest po prostu zapierdolić cały hajs i zanieść go, przetransportować bezpiecznie do swojego schowka. Brzmi podobnie jak Obliteration z Battlefielda 4, ale naprawdę różni się o wiele. Teamwork, na który była ta gra nastawiona tak bardzo, no niestety powiem wam, że nie istnieje. Być może póki co, na razie póki co to jeszcze jest to coś, co po prostu w Battlefieldzie Hardline nie istnieje, aczkolwiek na pewno wiecie, jak gracie w Battlefielda 4, gracie sobie Obliteration, a tu zamiast ktoś lecieć po bombę, to myśli, że gra Team Deathmatch. Tutaj zauważyłem, że wiele ludzi, być może jest to spowodowane, że to jest tylko closed beta, ale wiele ludzi po prostu stara się grać ten objective, tak? PTFO, tak zwany Play the fucking objective, jeżeli ktoś nie zna skrótu. Naprawdę dużo wszyscy starają się robić to, co należy, a nie biegać, srać i tutaj pitolić. W grze jestem strasznie słaby, ponieważ przegrałem w nią może ze 2 godziny. Ten materiał, który tu widzicie, jest to materiał po prostu jeszcze z wczoraj. Grałem tutaj od 2 do 3 w nocy, ponieważ dopiero świeżo pobrałem grę po pokazaniu jej na E3, bo dostałem się do tej closed bety i nagle było wow, wow, wow. Także to jest póki co moja taka delikatna opinia, że definitywnie oczekujcie więcej materiałów z Battlefielda Hardline. No gra jest naprawdę świetna. W becie mamy jeszcze dostęp do drugiego trybu, jest to tryb Blood Money, o którym wspominałem wam w poprzednim materiale. Jeszcze chyba nie miałem okazji w niego zagrać, bo naprawdę bardzo szybko chciałem zrobić dla was ten materiał, mimo wszystko, że troszeczkę czasu mi brakuje. Dlatego no, mam nadzieję, że rozumiecie tutaj jakieś ostatnie zaliczenia, jakieś tam podciąganie ocen, takie pierdoły, ponieważ wspomnę to po raz kolejny. Ja oraz Paweł jeszcze jesteśmy na etapie edukacji i rozwoju naszego umysłowego rozwoju. No ale tak jak wspomniałem, tryb Blood Money, tak jak może mogliście zobaczyć na gameplayu tamtym, który podlinkowaliśmy w naszym ostatnim filmie, gdzie omawialiśmy, gdy po prostu doszło do ukazania się Battlefielda Hardline, że wyjdzie i w ogóle. No, wygląda jak typowy TDM i po prostu, wiecie, walka o wszystko, to o tą wielką kupę pieniędzy. Co do E3, ponieważ dzisiaj też będę oglądał jeszcze E3 i jutro i myślę, że pojawią się materiały też z omówieniem konferencji. Nie wiem, czy jeszcze będą wrzucone całe konferencje, czy po prostu razem z moim kumplem lub też po prostu z Pawłem. Zobaczymy, jak wróci, bo Pawła obecnie nie ma na, że tak powiem, rewirze naszym. I po prostu omówimy, ponieważ naprawdę jest mnóstwo niesamowitych tytułów w tym roku na E3, zaczynając od naszego polskiego Wiedźmina 3, kończąc w ogóle poprzez Toma Clancy'ego z The Division. W ogóle ta gra rozpierdala mnie po prostu na cząsteczki atomowe, także o tym też na pewno będzie materiał. Kończąc na chociażby kontynuacji Limbo. Także naprawdę wiele świetnych tytułów. Pokazali troszeczkę Far Cry 4, tak naprawdę nie wiem, co to było, bo to było takie strasznie dziwne. O, to <laughs> co to w ogóle było na tym gameplayu teraz? Dobra, w każdym bądź razie, no, <laughs> nie mogę się skupić. Materiał właściwie się już kończy. Tak jak teraz możecie zobaczyć, już po prostu nie chciało mi się edytować, więc macie też menu spawnu. Bo... O. <laughs> Co to się w ogóle działo? Tak jak powiedziałem, jestem strasznie słaby w grę i to jest po prostu niepojęte. Także będą jeszcze materiały, będziemy omawiać konferencję, będziemy omawiać, co pokazało się na E3, co będzie warte uwagi, które z gier pokazanych na E3 na pewno będziecie mogli zobaczyć u nas na kanale, a powiem wam, że prawdopodobnie wymagania większości tych typowych next-genowych gier, które teraz wychodzą, przerosną na moje najśmielsze oczekiwania, bo spójrzmy na chociażby naszego Wiedźmina, no gra wygląda niesamowicie. Ale mi nie pozostaje nic innego, tylko pożegnać się z wami. No, oczekujcie kolejnych materiałów z Battlefielda Hardline, a tymczasem cześć!
Into the jungle. Ain't no God on my streets.